No siema, jestem s00pcan. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania serwerów na MTA. Dzisiaj znajdujemy się na Your Adventure. Pisało parę osób, żebym serwer ocenił, głównie pewnie gracze tego serwera, więc ocenimy go. Your Adventure kojarzę z takiego serwera, <laughs> że prawie co drugi serwer ma z niego jakąś rzecz na swoim serwerze, więc zobaczymy, co się zmieniło. Pisało mi parę osób, że jest to serwer autorski na Discordzie. Swoją drogą, jak chcecie dołączyć, to macie pierwszy link w opisie chyba Discorda, więc możecie do niego wbić. Są tam informacje o odcinkach i tak dalej. Teraz bez pierdolenia. Widziałem, że jest tam ktoś z administracji, więc ja na sobie niku s00pcan, żeby mnie nie latali za mną, nie teleportowali mnie potem. Po czym, co jest lepsze, ja zobaczę to tak po prostu, jak zawsze, po prostu wchodzę, kurwa, sniki, piki i wiecie, o co chodzi. To nie s00pcan. Dobra, i myślę, że teraz jest git, że nikt by teraz nie pozna. No i wpiszmy sobie jakie kurwa byle jakie hasło. Czekaj, wprowadzę swój nick. To nie s00pcan. Nie, nikt nie skojarzy. To nie s00pcan. Kurwa. Czekaj, bo wyjebałem przypadkowe hasło i... O, zalogowałem się. Dobra. Kurwa, jakie ja miałem hasło? <laughs> Czekaj. To nie s00pcan. I... Miałem coś takiego wpisałem, tak? Ja nie chcę zapamiętać, wypierdalać. No dobra, Your Adventure. Mamy do wyboru na samym początku Spawn San Fierro. Oprawa graficzna nie jest taka znowu najgorsza jak na MTA. Tutaj jakieś ludki machają mi, elo, kurwa, CJ, hello. No dobra. Spawn Los Santos. Nie, nie wygląda najgorzej na początku. Urząd Miasta San Fierro. Nie posiadasz mieszkania. Dobra, przynajmniej nie posiadam, piszę. A nie na innych serwerach mogę się tepnąć. Nie posiadasz organizacji. Również nie posiadam. Zgadza się. Gitara. Gdzie tu może się zacząć rozgrywka? Urząd Miasta San Fierro. Dajmy to. Czy ja kurwa źle trafiłem znowu? Jest Ezen, jest Nika. Są administratorzy. Ja mam nick, to nie s00pcan. Ej, yo. <laughs> A, dobra, chód oceńmy. Chód wygląda spoko. Jest aktualna sesja, na ile jestem na sesji. I ile posiadam aktualnie PLN? No dobra, F1. O, informacje. Właściciele Ezen i Niken. Kurwa, właśnie na nich trafiłem. Social media, Discord, kanał YouTube, Your Adventure, coś tam. Na serwerze obowiązuje kultura osobista, próba użycia DM poza strefą będzie karana wysoką karą, czyli mamy strefę Deathmatch, Gold, nie obchodzi mnie. Dobra, czy to jest regulamin? Tam pierdolić głupoty. Czy jak się to kurwa włącza? Dobra, F2. Mamy tutaj dashboarda i mamy tutaj statystyki, pojazdy, ustawienia i sklep. Czyli tak, statystyki. Chuja tu widzę, bo jest na niebiesko i się mi skomponowała sklep. Pisze, to nie s00pcan.
Gotówka przy sobie, go w bankomacie, liczba posiadanych punktów gold, prawo jazdy A, B, C, lotnicza i minuty we frakcji, marihuana zabraną. U, kurwa. 420. Dobra. Ustawienia. Prywatne wiadomości, czat premium, licznik FPS-ów. Ile mamy? Tu mamy w górze, tak? 75 FPS-ów mam. Pewnie jest blokada czy coś takiego. Dobra, włączę, będzie wstyd. Odgrywanie RP. Kurwa. O, te gram sobie, jak ktoś by chciał. Wyłącz ogłoszenia gold. Schowaj interfejs. Woda. Kurwa, dawaj mi tu. Dawaj mi tu, kurwa, full wypas, ty. <laughs> No i dobra, i to mamy premium, które nas nie interesuje. O kurwa, jaka grafika, ty. Aż mi oczy bolą. To, kurwa, nie wiem, czy to gorsze jest niż było z tą grafiką, czy nie? No ale dobra. Ja byłem w urzędzie? Nie byłem chyba. Czy byłem? Nie, nie byłem. Dobra, no i tutaj mamy zakładanie organizacji w urzędzie. Prowadź nazwę organizacji. Ekwipunek masz pod I, czyli mamy również jakiś ekwipunek. Czekajcie, bo ja już kurwa nie rozkminiam, co za serwer jest. Wysokie zarobki. Czyli to są wysokie zarobki, mamy czat głosowy i darmowe premium. Czy dostałem premium? Chyba tak, bo mam nick na żółto. UID 1171. Dobra, czyli jestem taką osobą na serwerze. Tak mi się przynajmniej wydaje, że o to z tym chodzi. No i możemy wybrać sobie pracę stałe, czyli mechaniki. A ja chcę pracować w San Fierro Easter, gdziekolwiek to jest. A co, muszę mieć reputację, tak? Chuj, nie mam reputacji. No to niestety nie popracujemy sobie tam. Rejestracji również zmienię, bo nie mam pojazdu. Przepisy nie przepiszę, bo również go nie mam. No urząd przynajmniej jest zmapowany właśnie własnoręcznie. Wygląda jak wygląda, ale jest przynajmniej zmapowany własnoręcznie. Czekajcie, F5 jeszcze? Nie wiem, dobra, F11, czy jest mapka? Nie ma mapki, ale dobrze trafiłem, rozgrywka znajduje się w San Fierro jednak, czyli nie ma takiej tragedii, jak myślałem. I o co tu chodzi? O co tu chodzi teraz? Dobra, za koleją. Chuj, przejdę się z buta. Minus za to, że nie ma żadnego pojazdu publicznego, chyba że to jakiś roleplay i odgrywanie, czy nie wiem, jakaś w ogóle coś do zebrania jest, więc sobie to od razu zbierzemy. Zobaczymy, czy jakiś bonus dostaniemy. Otrzymujesz 25 tysięcy oraz 3P, znalezienie znajdźki. Ja ciągle mogę to zbierać? Ja myślałem, że jest bug jakiś. Dobra. Czyli jednak nie mogę ciągle tego zmieniać. Ta grafika trochę dość ubogo wygląda, bym powiedział. Z tymi shaderami. ANB. <laughs> Anyway, cokolwiek to jest. Tak o. Slotów serwer posiada 70 aż. Więc mam nadzieję, że zapewniają to nie te podmianka z For Life'a. Hello, hello. No, więc mam nadzieję, że Zapełnicie te sloty, jeżeli serwer wam się... Zobaczymy jeszcze, czy zapełnimy te sloty. Przechowalnia pojazdów. Czyli tutaj mają przechowalnię pojazdów. No zmapowali to chyba sami. No normalnie to wygląda. To jest z jakiegoś serwera, nie pamiętam, kurwa. Ale to chyba nie jest ich autorstwo, ale mogę się mylić, mogli to, nie wiem, odkupić czy cokolwiek, ale to... Ten blip, kurwa, jak to się nazywa, blip? <laughs> Kurwa, blip? Nie wiem, nie orientuję tak to bym to... Ale już to gdzieś widziałem. Nazwę, jak sobie przypomnę, to wam powiem. Dobra. I tutaj mamy tunera, tak? Zmiana pojemności. Pamiętaj, po zamontowaniu oddać pojazd do przechowalni. Okej. To wygląda dość ubogo. Ja bym to usunął, bo takie sobie. No tak. Usunąłbym to, by mi się nie podoba osobiście. Ale to tylko mi się może nie podobać. Ezen Nike. Ktoś tam jest u nich na respie. Kurwa, muszę tyle latać z buta. Mam sesję 5 minut, więc przynajmniej wiem, ile trwa odcinek, więc nie wiem. O, tutaj są pojazdy. Tylko pytanie, czemu mnie tutaj nie zrespiło, jeżeli tutaj są pojazdy publiczne, a bardzo coś robią. Gracze z największą ilością reputacji. Okej. To jest... Kurwa, na chuj to na środku tak stoi. Nie, ja bym to dał gdzieś indziej. Siema Nike. Ty tutaj machasz, chłopie? Przedsiębiorca, zbieram donaty. Nic ci nie dam. Bankomat. No wygląda normalnie. <laughs> No macha mi. Siema Nike, pozdro. <laughs> No i kurwa, coś nie wypaliło, o co chodzi? To nie s00pcan. No kurwa, przecież to nie s00pcan. Już mi machają. <laughs> Spierdalamy stąd. <laughs> Ale tamto bym usunął tam. Tamto bym tam usunął. Nie, czekajcie, muszę sobie, kurwa, pojazd się, że na nogach nie będę chodził. To bym usunął. To takie kurwa te zabezpieczenia, na co to? Przecież to nie wiem. Nikt się chyba nie połamie. To jest, co to jest? Ezen. No i dobra, to jest zarząd, tak? Dobra, wsiadam sobie na to. Odpal silnik, uruchom lampę, zasilnijcie, otwórz maskę. Otwórzmy maskę, kurwa. Nie, nie otworzymy maski, ty. Goni mnie chłop. Chłop mnie goni chyba. Widzę go na mapie. <laughs> Widzę go na mapie, chłop mnie goni, ty. Gdzie on jest? Administracja mnie śledzi, kurwa. Jestem śledzony przez administrację. O, admini mnie śledzą. <laughs> Wszędzie, kurwa. Pojebani. Dobra. Tutaj mamy stację. Skuter publiczny zajęty przez to nie s00pcan. To jest coś a la Paradise. No, stacja benzynowa. Stacja gazowa. Moglibyście w sumie zrobić, że stacja benzynowa i że gazowa jest w innym miejscu, coś takiego. Nie wiem. Anyway, cokolwiek. Dobra. Tutaj mamy Biznes, myjnia. Cena z milion jakoś tak, nie chcę mi się zaliczyć. Dobra. Dobra. Tutaj mamy tunera chyba, bo jest napisem T na mapie. Te mają wszystkie dostępne felgi na serwerze. No spoko są felgi, tylko trochę takie za ciemne, wszystkie czarne, chyba że tylko wyglądają tak na tej ściance, a tak to są jakieś w miarę okej. ID tuning, czyli to są tuningi graczy, kosztuje jakieś 12 baniek, dobra. No ale to są wysokie zarobki, idzie to może powiedzmy zrozumieć. Dobra, no wygląda to w miarę okej. Napisałeś, że jest autorski serwer, możecie mnie poprawić w komentarzu. Oj, tych drzew też tu za dużo. Też tu za dużo. Nie, trochę marudza, ale tych drzew jest tam za dużo. Ogólnie mapowanie w którym jestem mi się nie podoba, to mówię. Tutaj mam jakiś pojazd na mapie, więc sobie zobaczymy. Ksomer. Chyba też myjnia, nie? Czy nie, to będzie pewnie jakiś komis, tak myślałem. Komis jednośladu prowadzony przez Marcina 1. Ty, pojazdy mi się obracają. To fajne jest. To jest spoko, spoko to jest. Nie powiem, że nie. Ale to jest okej. Dobra, i dwóch adminów trafiłem. Domki. Pod i się sprawdzała dostępność? Nie, pod i mamy Q. Steruj strzałką w dół. Mogę mieć tak, kanister paliwa, zestaw naprawczy, maskę mogę założyć. A nie, muszę chyba kupić. I mogę mieć marihuaninę. Nie bierz się narkotyków. Dobra. No i tu jest jakieś osiedle, które mogę sobie, powiedzmy, kupić. Jakiś domek, tak? Nie wiem, jaki jest fenomen robienia w tym miejscu akurat mapowania, bo już nawet na Paradise chyba w tym miejscu jest. To jest takie, kurwa, niepasujące tego całego klimatu, jak dla mnie. No ale w sumie nic tu nie ma, bo bez mapowania stoją tu po prostu jakieś śmietniki czy coś takiego. Jest puste pola, o. Coś jak tutaj. A tego się chyba nie da usunąć, z tego co pamiętam. Chyba się nie da tego usunąć. Bo jakby się to dało usunąć, to byście mogli to usunąć. O, to jest kurwa z ten. Zmapowane, że to leży. O kurka. To moglibyście to zrobić tak, że na przykład jakąś akcję RP odegracie na jakimś evencie i że to sobie po prostu naprawicie, nie? Taki ja mam przynajmniej pomysł na to. Nie wiem, jaki wy macie. I że po prostu przywrócicie do takiego stanu, jak było, nie? No i na przykład wypierdolicie następne, nie wiem, o salon położycie <laughs> na plecy. ID. Biznes salon do herty jakiegoś Caesara. Aby wszedł informację podejść do pojazdu. Dobra, nie, ceny mnie jakoś nie obchodzą, ale chociaż w sumie... Dobra, nie znikaj mi. 15 sekund. Okej, czyli mają pojemności cennika, napęd i cena pojazdu. Czyli są tutaj napędy i pojemności silnika.
Odpal ten. Menu interakcji spoko. Nie, nie jest kurwa najgorszy ten serwer. Może też nie jest jakiś odkryciem wielkim na MTA, ale nie jest najgorszy. Tak na wysokie zarobki. No i serwer, no myślę, że do zabawy, bo jak są wysokie zarobki, to zwykle jest to serwer typowo do zabawy. Myślę, że jest ok. Czekajcie, to jest mechanik. Nie, te skały to tragicznie wyglądają. Jak skały, kurwa, na środku miasta w, kurwa, Ameryce, powiedzmy. No dobra, sam ten to nie jest ich na pewno. To mechanik nie jest ich, bo nie jest. Bo chyba podobnego na internecie gdzieś widziałem, jak sobie sam sprawdzałem teksturę pod mechanika. To już dawno, dawno temu, ale kojarzę to, nie? Mapowanie. Nie wiem. Takie... No może chcieli ładnie, żeby to wyglądało, ale to takie nieporęczne. No dobra, no. Mi się nie podoba. Przynajmniej mi się nie podoba. Ja oceniam to, jak ja to widzę. No dobra. Włączę sobie mapkę, będzie nam łatwiej gdziekolwiek dojechać. Mamy tych pracy trochę, bo widzę WWW na lotnisku jest pewnie jakiś Dodo lub jakiś transport czegokolwiek. A ja sobie podaję do jakiejś najbliższej pracy, zobaczyć jakkolwiek to wygląda. Nie wiem, gdzie się zdaje tylko prawo jazdy, bo kurwa na mapie nie widzę sam, lubię, jestem ślepy. No ale dobra. Ocenimy go po prostu wizualnie. A jak będziecie chcieli go sprawdzić, to sami na niego wbijecie. Bang. <laughs> Dobra. Zebrałem sobie kolejne 50 tysięcy tym razem. No i tutaj mamy pracę. Dobra, więc weźmy sobie, zobaczmy tą pracę. Praca dorywcza motorniczy. Poziom pierwszy. Okej, czyli zapierdalamy sobie metrem. Tak się to nazywa? Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Chyba metro, tak? Metro chyba to jest, kurwa. Cokolwiek, to jest jakiś transport po mieście. No dobra. No i jadę sobie, tak? A i mam to punkt, tak? Mam tam punkt, tylko ja tego nie umiem wyhamować. No dobra, niech jedzie, niech sobie jedzie gdzie chce. Nie wiem, co to ma zrobić. Sorry, stuknąłem w mikrofon. <laughs> Sorry tam, jak ktoś na słuchawka siedzi. Nie wiem, jadę sobie gdzieś. Kurwa. Nie no, nie wygląda ten serwer najgorzej, jak na pseudola. Może powiecie teraz, że jak autorski to jak to pseudol? No, ja nie wiem, tak mi się wydaje, no. To jest MTA, no z tego to już, no da się wycisnąć fajne rzeczy, no ale jakoś się to zbytnio nie wyróżnia. No jest może autorski, nie jest może ten zerżnięte to od 1 do... No po prostu nie jest to z neta, nie wiem, z GTO czy tam z jakiejś innej stronki z gotowymi paczkami, może do zera. Widzę, się wzorowali na czymś.
Mam jakieś informacje na czacie, że jeżeli potrzebują pomocy. Napisało mi parę osób na serwerze, żebym go ocenił, no więc go po prostu oceniłem. I jak dla mnie, to nie jest taki znowu najgorszy, no nie? Osobiście no nie gram, po prostu nie gram w MTA, no ale jeżeli ktoś gra, to możecie wypaść z torów na przykład tak jak ja. Ha, jeszcze się mi zrymowało. Kurwa, se pojechałem ciuchcią. No dobra, to pierdolić tą ciuchcię. Ale nie róbcie tak, bo to łamanie, <laughs> myślę, że jakiś regulaminu, bo to jest pod odwalanie podchodzi. Ja trochę <laughs> przesadziłem z prędkością i trochę się zbugowałem sobie. Więc dobra. Myślę, że mogę dać taką siódemeczkę na 10. Co zobaczyłem, to moje. <laughs> Nie, nie jest najgorszy ten serwer. Nie jest to perfidnie zżnięte z neta, więc zapraszam serdecznie na serwerek. Już wam pokazuję, tutaj macie IP, nie chcę mi się go pewnie zapomnę go wpisać, tam czy wam coś skopiować, czy cokolwiek, więc dajcie sobie wbić na niego Your Adventure 2.0, polski serwer RPG, wysokie zarobki, darmowy premium, czat głosowy i wiele innych fajnych rzeczy, które możecie sobie sprawdzić na serwerze. Nie, to nie jest reklama, wbiłem po prostu tak, o, z dobrego serduszka. <laughs> Rzadko się zdarza, <laughs> ale wbiłem. Więc jeżeli wam się podobało, zostawcie suba, lajka i komentarz, był z wami s00pcan, no i piszcie, jakie serwery chcecie następne. Strzałeczka.